Cześć, to OSOMagic. Witam Was ponownie na moim kanale i zapraszam do kolejnej sztuczki. Spotykamy się znów po troszeczkę dłuższej przerwie, ale wiadomo, choroba nie wybiera. Wszystko w porządku jest teraz. Więc tak, mam tutaj kilkanaście kart, teraz pokażę. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 kart. Walety, króle i asy. Pokładamy tam as, walet, as, król. Także każda karta osobno. Karty nie są poukładane parami. Jeszcze raz, raz pokażę. Więc tak. Dwa asy. Walet i as. Król, walet. Takie pary są. Jest król, walet. Dama, walet. Dwie damy. Król i dama. I na końcu jest król i as. Jak widać, karty są tak jak pokazywałem wcześniej, rozkładałem sobie. Nie są poukładane parami. Walet, karo, dama trefl. Dwa walety. Parami teraz pokazuję. Dwa króle. Dwa walety. Dwa asy. Dwa asy. Dwa króle. Dwie damy. I dwie damy. Wszystko w kolorach. Czarne z czarnymi, czerwone z czerwonymi. Proszę. Teraz wyjaśnienie, jak to zrobić.
Więc tak, układamy najpierw tak. Parami. Tu o to chodzi. Tu się wydaje, że karty są ułożone tam obojętnie jak. Nie to walet z damą, król z waletem. Nie, nie, tak nie jest. Tylko tak jest, widzowi się tak wydaje. Karty są od razu ułożone parami. A wyście widzieli, że nie są parami, nie? Tylko walet z królem, to dama z asem, as z królem. Jednak one były parami ułożone. Zaraz wam pokażę. Dlaczego widz nie widzi tego, a to jest. Więc układamy sobie tak. Na przykład dwa asy. Może jakieś inne, nie? Obojętnie jaka kolejność będzie. Tu dwa asy, dwa króle, dwie damy, dwa walety, dwa króle, dwie damy, dwa walety. Tak jest, nie? I bierzemy sobie. Ułożyliśmy tak karty już. Teraz mamy tu dwa asy i tu dwa asy. Mogą to być walety, damy lub króle, obojętnie, jak to chce ułożyć. Więc jedną kartę na spód kładziemy. Jest na spodzie. Teraz karty po prostu, po dwie karty trzeba, o tak, żeby się to, o, po dwie karty, inaczej nie wyjdzie ta sztuczka. Po dwie karty kładziemy. Nie pokazuję jakie karty, tylko po dwie karty kładę. A teraz pokazuję, jakie to są karty. Pokazuję, że karty są ułożone, jak widać, dwa asy, walet, tam as, król, walet. Nie są ułożone w każdym bądź razie karty parami. Teraz trzeba tak samo zrobić, pokazać po dwie karty, inaczej też ta sztuczka się nie uda. Pokazujesz, mówię, że dodatkowo, żeby nie było wątpliwości, pokazuję, że dwa asy, walet i as, król i walet. Parami pokazuję, że mówię, że każdy widzi, nie widzi, że są obojętnie jak poukładane. A później na początku wracam do tego, co było. To na początku było. Walet i dama, dwie damy, król, dama i król i as.
Teraz trzeba brać tak. Ósma karta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dlaczego? Jest tutaj dwa walety. Muszą być dwa walety, albo dwie damy, czy dwa króle będzie, jak tam popadnie, nie? Żeby dwie były. I tutaj jednego waleta odkrywam. Tu pokazuję, że jest dama. To nie pasuje, nie? Do pary. Kładę tutaj. I te karty kładę na spód. Tu pokazuję, że jest dama. Nie pasuje, nie? I na spód kładę te karty. I wszystko wraca do początku, jak było. Dwa walety, dwa króle, dwa walety, dwa asy, a dwa asy, dwa króle, dwie damy i dwie damy. Może być również ułożone, że tu mogą być walety na początku, tu na przykład króle, tutaj asy gdzieś tutaj, nie? O, też może tak być, też może tak być nie ułożone. I też biorę normalnie. Żeby te walety, czy damy, które były tutaj, o. Dwa na wierzchu, dwa na spodzie. Później wracam, jak przełożę tak, jak po dwie karty kładę później, tu jest trzy, tu jest jeden, po dwie karty kładę, ono się później się wyrównuje na końcu. I to samo jest po prostu. Później muszę tylko tak położyć, pokazać, o. I patrzcie teraz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jest na przykład tutaj as, nie? Więc musi być as, musi być i ósma karta. Jest dwa asy, więc na pewno będzie as na wierzchu będzie. To jest dwa asy, więc as będzie na wierzchu. Więc tak to wygląda. Myślę, że dość jasno wytłumaczyłem. Jeżeli chodzi o to wcześniejszą sztuczkę, to dłuższe wytłumaczenie będzie, także będzie w tym tygodniu też wytłumaczona i inna jeszcze dodatkowo. A mówię, do tamtej sztuczki to jest ostatnio pokazywałem, jest no to trochę dłuższe wytłumaczenie jest, takie tabelki trzeba robić, także no cóż, na dziś było to tyle. Zapraszam Was do komentarza na Facebooka, linka w opisie. Trzymajcie się krótko, cześć.